Come son belle te tante, come son belle Israël, come son belle te tante, come son belle Israël, come son belle te tante, come son belle Israël, come son belle te tante, come son belle Israël.
Na początku rekolekcji powiedziałem, że miałem takie postanowienie mówić krótko. Gdybym miał być konsekwentny, to należałoby poprosić matkę, żeby wam zaliczyli już rekolekcję za rok, bo było przynajmniej drugie tyle dłużej, co zapowiedziałem. Ale cóż, Pan Bóg robi to, co robi, <clears throat> a robi rzeczy cudowne, bo ja jestem jakoś naprawdę tym słowem dzisiaj zaskoczony, jak zawsze. I gdybym miał, nie wiem, na koniec rekolekcji tych, o których mówiliśmy, wybrać jakieś słowo, to wziąłbym właśnie ten trzeci rozdział z Jakuba, że gdyby jest taką kwintesencją tego, co mówiliśmy, jak nas Pan Bóg prowadził, do czego Pan Bóg nas powołuje. Powołuje nas do tego, <clears throat> żeby właśnie mówić rzeczy dobre, żeby no ten język był czymś, co jest tym organem poskromionym. Mnie bardzo jakoś tak też dotknęło w perspektywie dzisiejszej Ewangelii to słowo, bo Jezus bierze z sobą do tego wydarzenia, które jest no, nadzwyczajne. Przemienienie dla Kościoła jest, no może w naszym Kościele jest ono trochę po macoszemu traktowane, w Kościele Wschodnim o wiele, wiele bardziej jest jakoś dowartościowane, prawda, jako to metamorfoza, przemienienie, ten punkt dojścia właściwie człowieka, że my wszyscy jesteśmy powołani do tego, żeby już tu na ziemi doświadczyć przemienienia, że to nie było wyjątkowe doświadczenie, które spotkało Piotra, Jakuba i Jana, ale to jest naturalna droga, która jest przed każdym chrześcijaninem, że ma doświadczyć przed śmiercią jeszcze tego spotkania z Panem, tego przemienienia, dotknięcia Chrystusa. To jest cały ten hezychiazm i tak dalej, droga do spotkania z Panem. Chrystus bierze tych trzech apostołów, Piotra, Jakuba i Jana. Akuratnie tych trzech. Wziąć Piotra pod lupę. To jest Ewangelia Przemienienia, której Piotr jest świadkiem. I my dzisiaj słyszymy to słowo z Ewangelii Świętego Marka, a więc bezpośredniego ucznia świętego Piotra. Wiadomości, przynajmniej taka jest i tradycja, i wszystko na to wskazuje, że te wiadomości, które święty Marek podawał, to zaczerpnął z ust świętego Piotra. Nie, był uczniem i Piotr mu przekazywał to wszystko, co wiedział. No i ciekawe, że ta Ewangelia tak właściwie jest najkrótsza. Miał źródło pierwszorzędne, nie? A Ewangelia jest najkrótsza. Żeby jeszcze było ciekawe, że najwięcej negatywnych wiadomości świętego Piotra przekazuje nam Ewangelia świętego Marka. Nie? Czyli Piotr nie miał jakichś takich zahamowań, żeby teraz, nie wiem, mieć lepszy obraz pierwszego papieża i w ogóle kolumny Kościoła, że raczej ukazywał siebie jako tego człowieka słabego, niegodnego tego wszystkiego, co go spotkało. Ale też widocznie to przekazywanie słowa i doświadczeń było naprawdę w krótkości słowa, że powiedział tylko to, co wydawało mu się istotne, najważniejsze, wyjątkowe. I tak tą Ewangelię też mamy przekazaną o przemienieniu. Chociaż akurat nie święty Piotr nawiązuje w swoim liście, to jest jak jest święto przemienienia, to zawsze jest czytane to słowo świętego Piotra, że gdzieś głęboko w nim to było, prawda? Jako doświadczenie nosił to nieustannie w sobie, no bo jak pisał ostatecznie krótkie słowo, te dwa listy świętego Piotra, bardzo też takie lakoniczne, krótkie, zwięzłe, to mówił o tym wydarzeniu, którego byliśmy świadkami, kiedy Pan zaprowadził nas na górę i słyszeliśmy Jego słowo. Ale właśnie jest to słowo krótkie, słowo zwięzłe. Drugi święty Jakub, no i to jest autor dzisiejszego listu, który też mówi o tym, o tej krótkości słowa. Sam Ewangelii nie napisał, sam za to słowo jako pierwszy oddał życie, był kimś ważnym, bardzo ważnym. Sam święty Paweł nazywa go filarem Kościoła, pierwszy biskup Jerozolimy, ścięty, bo tak się spodobało Herodowi i więcej, że jak zobaczył, że się to podoba również Żydom, więc kazał więzić Piotra i innych apostołów. Ale Jakub jest człowiekiem też milczenia. I święty Jan, który o tym wydarzeniu w swojej Ewangelii nawet nie wspomniał. Nie mamy przemienienia pańskiego według świętego Jana, bo go nie ma. Święty Jan znowu też daje pewien obraz historii, pewną wizję teologiczną, mistyczną, ale wiele rzeczy pomija. Zresztą znamy jego historię, którą bodajże święty Polikarp umieszcza, mówi o tym też uczeń świętego Jana, święty Polikarp, który mówi o tym, że święty Jan na starość, kiedy już był przyprowadzany albo przynoszony wręcz do wspólnoty Kościoła i ciekawi bracia pytali się, nie, że powiedz nam coś o Panu Jezusie, powiedz nam coś o Panu Jezusie. Znacie to, nie? Mówił, Pan Jezus mówił, kochajcie się. No i w końcu mieli go dość, nie? Jest ciągle tylko to samo. Mówię, ale powiedz coś jeszcze, przecież kurczę, tyle chodziłeś z nimi, tyle słyszałeś, tyle wiedziałeś, powiedz nam coś jeszcze. Co? Przecież to są 3 lata i on mówi, ja już nic nie pamiętam. I najważniejsze tylko to, co mówił. Kochajcie się, bracia. I to jest znowu ta kwintesencja tego wszystkiego, co mówili apostołowie, prawda? Byli świadkami, a jednocześnie potrafili milczeć. Potrafili, święty Jakub, kiedy pisze o tym milczeniu, to sam jest tego świadkiem. To mnie też jakoś dzisiaj uderzyło, że to jest ten tak zwany sekret Markowy, prawda, że Marek wielokrotnie w Ewangelii świętego Marka Chrystus mówi, żeby nikomu o tym nie mówić, tylko zazwyczaj odwrotny skutek osiąga, nie, że zaczynają gadać. Mówi, nie mów, tylko nie mów nikomu, a im bardziej zabraniał, tym bardziej gadali. Nie wiem, czy tylko kobiety były świadkami tych wydarzeń. Oczywiście jestem seksistowski, dobrze. Ale faceci też właśnie w Ewangelii jest powiedziane, że to oni właśnie byli winni, więc dobrze. Ale chodzi o to, nie, że Pan Jezus ma swoją wizję, a człowiek ma swoją wizję. I to mnie dzisiaj uderza, że apostołowie weszli w tą wizję Jezusa.
Mogli opowiedzieć, mogła się ta historia pewnie inaczej by się, znaczy nie potoczyłaby się to, co się potoczyło dzisiaj w Ewangelii, ale potem historia tego tekstu, czy następstw tego wydarzenia, nie gdyby inni wiedzieli, co się wydarzyło na tej górze, ale nie wiedzieli, bo nikomu o tym nie powiedzieli. O nich jest wyraźnie powiedziane, nie? Że przykazał im, żeby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych, a więc potem byli zwolnieni z tej tajemnicy i też powiedzieli o niej, zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Nawet nie tyle mówili o samym wydarzeniu, nie tylko rozprawiali, roztrząsali to słowo, które padło, powstać z martwych. Tego nie rozumieli, prawda? Dopiero kiedy rzeczywiście to wydarzenie się spełniło, to słowo, że Chrystus zmartwychwstał, zrozumieli. Do wcześniej tylko o tym rozprawiali. No i ciekawe, że to słowo, wiecie, przychodzi no też do nas na zakończenie tych rekolekcji. Święty Jakub, który mówi właśnie, żeby panować nad językiem. I to słowo, które przychodzi, nie rozprawiajcie z nikim, aż Syn Człowieczy powstanie z martwych. Może jest i taka pokusa, milczałyście dzielnie w czasie tych rekolekcji. Punkty dodatkowe tutaj przyłożonych. Ale teraz przychodzi to właśnie to słowo, milczeć, nie? Że wcale nie musicie nikomu nic mówić, coście przeżyły, jak było, nie? Straszyć innych. I jeszcze dwa turnusy, które będą, <laughs> że już przyjadą, już będą wiedziały, co się będzie działo. Nie wiemy, co będzie, nie? W każdym razie słowo jest jasne, nie? Zachowajcie to dla siebie. Że jest pewna tajemnica też, nie? Że nie trzeba tego mówić dalej, nie trzeba, nie, że zachować to słowo, to jest słowo dla mnie. I dzięki temu ta historia też była taka, jaka była. Nie? Tego tekstu. Co dzisiaj, czy takie podpowiedź, która jest, nie? Słuchajcie, pyta was jakaś siostra, jak było, a to mówi, a możesz odpowiedzieć, ale słuchaj, co to znaczy powstać z martwych? Mam bardziej interesujący temat. Nie? Nie musimy gadać, co było, to wiesz. Ale co to znaczy powstać z martwych? To jest pytanie. Nie? I teraz siostry staną się teologami. Nie? Jak Opowiadając historię Kościoła, jak za czasów Grzegorza z Nazjanzu, tych wszystkich sporów chrystologicznych, arianizmu i tak dalej, to mówi, że przekupki na rynku rozprawiały o tym, o naturze Chrystusa i jaki On był. I takie było chrześcijaństwo. Nie tylko teologowie, ale prosty lud. My też możemy w te buty wejść, nie? Że też możemy z jednej strony właśnie zamykać usta niepotrzebnie nasze i innych przez te pytania, które są dobre, że wejdźmy w takie tego typu roztrząsanie, a jeśli już, kiedy przyjdzie ten moment, bo przyszedł moment zmartwychwstania, to też nie gadali specjalnie o niczym innym, jak weszli w to polecenie, które Chrystus im powiedział, dał po zmartwychwstaniu, czyli jakie? Koniec Ewangelii. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I to jest dla mnie też kwintesencja tego słowa dzisiejszego, no bo dopóki nie powstał z martwych, jak powstał z martwych, to im Chrystus dał następne zadanie. Głosić Ewangelię. Dzielić się Słowem Bożym. Nie, że to jest to coś, co uzdrawia sytuację, prawda? Że oni nie mówili teraz, jaki jest Kościół, jakie są cierpienia Kościoła, co jest, jakie kryzysy mają, bo Pan Bóg ich też dotknął w tym momencie wielkiego kryzysu. Pamiętacie, jak Chrystus im mówi to słowo głosić Ewangelię, to jest powiedziane, że kiedy go ujrzeli, wszyscy wątpili. Tak można to tłumaczyć, nie? Nie. Że wszyscy wątpili. Jeden wielki kryzys. Wspólnota uczniów, 11 skryzysowanych facetów. Nie posłał ich Pan Jezus do psychologa, teraz nie jakąś tam do powtórki wziął, czy czegokolwiek. Jakie jest wyjście na nasze też cierpienia, kryzysy, sytuacje? Idźcie i głoście Ewangelię. Więc sami się napełniać tą Ewangelią i tą Ewangelię dawać dalej. To jest antidotum Boże. Że te wszystkie nasze próby uzdrawiania zgromadzeń, zakonów, wspólnot, nocne Polaków, rozmowy, etc. No, co to wiele daje. Natomiast głosić Ewangelię, nie? Czyli to pierwsza rzecz to jest to, że sam jestem dotknięty, że Chrystus mi zawierza, że Chrystus mnie kocha i to jest to, czym ja jestem dotknięty i to jest to, coś, czym mogę się też dzielić z innymi.
Także taki Pan Bóg wam przygotował koniec tych rekolekcji. To jest to słowo, z którym Pan Bóg też was rozsyła. Oby to było to słowo, które też w waszym życiu się spełni, jak spełniło się w życiu Piotra, Jakuba i Jana.
Sont belles tes tentes, comme sont belles Israël, comme sont belles tes tentes, comme sont belles Israël. La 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 la.